Maj 1945 roku był to czas, gdy na naszych terenach działała 5. Brygada Wileńskiej Armii Krajowej. W jej skład wchodził m.in. pierwszy szwadron dowodzony przez porucznika Zygmunta Błażejewicza, pseudonim Zygmunt. Szwadron ów w końcu maja zakwaterowany został w Budach, skąd porucznik Zygmunt wyruszył 27 maja do Hajnówki, do dentystki Kamińskiej. Na leczenie jednak nie dojechał, ponieważ na drodze łączącej Białowieżę z Hajnówką natknął się na kolumnę samochodów sowieckich. Po krótkiej walce, w wyniku której zdobyto prowiant, papierosy oraz 9 krów, dowódca szwadronu zrezygnował z dalszej drogi do Hajnówki i zarządził powrót do Bud. Postanowił też przesunąć swoich ludzi do ukrytej wśród lasów osady Topiło i leśniczówki Majdan. Nocą 27 maja oddział dotarł do Topiła. Dowódca, porucznik Zygmunt Błażejewicz, ze szwadronem rozlokował się w budynku w okolicy Smolarni. Jedną drużynę pod dowództwem kaprala Kukułki wysłał na kwaterę do położonej kilkaset metrów dalej gajówki. W skład tej drużyny wchodzili prawosławni partyzanci, którzy wraz ze swoim dowódcą Jastrzębiem zdezerterowali z Ludowego Wojska Polskiego i od początku maja walczyli w szwadronie porucznika Zygmunta. Prawdopodobnie Jastrząb nosił nazwisko Poleliowiec i wraz ze swoimi żołnierzami pochodził z powiatu Słupce. Wraz z nimi w gajówce nocował zastępca dowódcy szwadronu plutonowy Lucjan Minkiewicz, pseudonim Wiktor. Następnego dnia o świcie gajówkę zaatakowała grupa operacyjna NKWD, wsparta pododdziałem 11 Pułku KBW. Sowieci nadeszli od strony Czerlonki i z trzech stron otoczyli gajówkę ze śpiącymi partyzantami. Szczęśliwie żołnierze porucznika Zygmunta już w pierwszej fazie starcia zdołali wyrwać się z obławy i uciec w las. Jedynie dwóch z nich poległo. Zginęli wyskakując z okna. Byli to Jastrząb, dowódca grupy Białorusinów, i Julek. Julek nie zginął na miejscu. Ranny został dobity następnego dnia. Tymczasem dowódca, porucznik Błażejewicz, z 45 żołnierzami, kwaterujący w Smolarni, po usłyszeniu strzałów z gajówki ruszył przez las z odsieczą. Nie mając pojęcia o tym, że jego ludziom udało się uciec, stoczył gwałtowną walkę z siłami wroga. Oto jak sam dowódca wspomina tę chwilę.
Pozostawiam właśnie tych 7 Białorusinów w nadleśnictwie, dowódca Kukulka i jest przy nim mój zastępca Wiktor.
To znaczy w nadleśnictwie, znaczy w Majdanie.
W Majdan Topile.
W posadzce koło Topiła.
W Majdanie, tak. Tak, koło. A gajówka była obok, zdaje się obok, ta, ale oni stali w tym, dlaczego tak twierdzę, że to było nadleśnictwo, bo potem sam oglądałem już po walce i wszystkie puszeczki zdobyte w tej ciężarówce dostały po kuleczce i ciekło to ślicznie na półkach, tam z 10 czy więcej stało tych puszek i mój RKM jak przyjechał się, to te podzielały te puszki. No ale teraz zacznijmy, jak zaczęło się. I proszę Państwa, a ja byłem jak raz ranny 3 tygodnie, notabene od strażnika Więziennego z Bielska Podlaskiego. Dostałem tu na pół centymetra od kości biodrowej. To bardzo wielka dygresja. Moja córeczka pół roku temu zmieniła właśnie tę kość. No ja bym tam nie miał jak zmieniać, także to wiadomo, co by było. A dwie kule w torbę, więc żeby trochę lepiej celował, to by państwo mnie tu nie widzieli. No w każdym razie w smolarni, tu obok, ja z kilkanaście z ludźmi, a drużyna ta nowiutka zupełnie, świeży, Białorusini tylko co, jeszcze nie bardzo nawet znani nam, ale wiem, na kogo trafiłem, nas bardzo solidnych, oni sobie tam stoją. I ich już otoczyli, 100 sowieciarzy przeszło, otoczyło z trzech stron. A jak otaczał z czwartej strony, wartownik zobaczył, bo oni też widzieli, jak oni to było wyszkolone wspaniale, to była szkoła NKWD, część ich. Więc otoczone z trzech stron. Strzał i cała moja drużyna krótko, wiedząc, czym się to może skończyć, uciekła. A teraz następuje bardzo ważny moment. W gęby ruskiej w krzakach nie widać, a oni w polskich mundurkach. I lupili się ze sobą, co najmniej pół godziny się bili. I 40 zabitych i rannych, a my tylko położyliśmy kilku i kilku raniliśmy wtedy. A jak to było? Ale ja nie wiem o tym, że drużyna uciekła i chcę ją ratować. Sierżanta, szefa zostawiam z wozami, bo tej bardzo dobre były zdobycz ta w tej ciężarówce. Tam było 70 kilo tytoniu tylko. Jeden ludzi i ja. I biegniemy po łące otwartej, właśnie tu widział tą łąkę pan mecenas, z okrzykami hura. I wpadamy, nikt do nas nie strzela, ale wpadamy w las i tam zaczyna się piekło. Zostajemy przygwożdżeni seriami ciężkiego karabinu maszynowego Maksima. Ja, przyszła moja żona, mój adiutant i ze trzech, czterech żołnierzy, a po drugiej stronie też paru. Więc zamiast tych 31 bije się tylko obok mnie na kilkadziesiąt kroków dosłownie, bije się kilkunastu moich żołnierzy z bolszewikami i widzę, co się dzieje. Już moja druga siostra ratuje obciętą rękę, bo kropnął trzech bolszewików, strzelił do czwartego, nie wypadł. I tamten pociągnął z pepeszy i prawie odciął mu rękę.
Chodzi o pana Dymitra.
I bolszewicy uciekają. Tylko ci, którzy nie mogli, to zostali. I ja właśnie tam wpadłem, podchodzę, cisza zupełna, podchodzę do Nadleśnictwa i widzę te mleczko cieknące na półkach przez okno. Okno, zdaje się, było lekko nadwyrężone, czyli nawet ram już nie było.
Więc trzeba zobaczyć, co jest. Wysyłam część z rannymi, tam napisano w książce z pannami, to nie wiem, kto to wstawił. Z rannymi, a tam napisano z pannami. Z jedną tylko moją siostrą wysyłam rannych, a druga siostra Krystyna, późniejsza moja żona, przy mnie razem sprawdzamy, co tam się dzieje, bo jeszcze nie wiemy, czy oni uratowali się, czy nie. I podchodzę sobie, widzę już nadleśnictwo, jest pole przedtem, taki półsadek, jakoś łączka. Z lewej strony stoi ciężki karabin maszynowy sowiecki, prosto na mnie wycelowany, ale trzech siedzi, jeden tyłem do mnie. A dalej widzę w pelerynce, no gęba taka, że już nie ma, wiadomo, że ruski, i z pepeszką sobie w środku. Ja nie wiem, ile jeszcze gdzieś z boku, więc zamiast wykończyć tych trzech sobie na spokojnie, to ja tylko puszczam seryjkę i nikogo nie trafiam. Wstyd. Porucznik strzela jak w ogóle Panu Bogu w okno. Jeden rzuca się na karabin i siecze. Wieje siostra Krystyna, wieje drugi mój żołnierzyk i dęby nas ratują, bo dęby tak grube, klap, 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 klap i uciekliśmy. Następnie od razu spotkaliśmy tych rannych, tam potem znaczy już zajęli się nimi, a Kukułka wrócił jednak po 3 dniach. Tak właśnie wyglądało Majdan Topile.